Dzień dobry. Pamiętacie, mówiliśmy o celach i o motywacji związanej z realizacją celów. Dzisiaj chciałam mówić o celach, ale o pewnym sztywnym naszym podejściu do ich realizacji. Wyobraźcie sobie, że macie cel, określiliście go sobie. Wiecie po kolei, punkt po punkcie, jak go chcecie realizować. Zaczynacie dążyć do swojego celu i coś po drodze stanowi trudność. Ale tak się usztywniacie, że w ogóle nie weryfikujecie żadnego punktu, nie zmieniacie podejścia, bo wydaje wam się, że jeżeli cokolwiek zmienicie, to będzie zagrażające i nie osiągniecie celu. Posłuchajcie teraz historyjki, która wyraźnie pokaże, że sztywność nie jest naszych przekonań, naszego działania, nie ułatwia nam życia, a wręcz utrudnia. Daleko w Chinach, które jak wiecie jest krajem kontrastów, od bardzo bogatych części do takich części, gdzie ludzie żyją jeszcze jak ich przodkowie. Więc w tej części, gdzie ludzie żyją trybem życia takim jak ich przodkowie, jest wioska. Wioska zbudowana według wzorca sprzed kilkuset lat. Niewielki ryneczek, dookoła ryneczka domki i drogi prowadzące z czterech stron do centrum tej wioski. W centrum wioski toczy się życie. Tam Chińczycy sprzedają to, co wyhodowali, to, co im wyrosło, tam się spotykają, rozmawiają. Jedna z dróg jest szersza, wygodniejsza, ubita, jest takim ubitym traktem. Tą drogą najchętniej chodzą. Wzdłuż tej drogi, kiedy już mają zbliżyć się i wejść do ryneczku, również są domki. Więc jest ta droga najwygodniejsza, ograniczona z boku domami. Pewnego dnia na ryneczek wybrało się dwóch Chińczyków. Wybrali jak zwykle swoją utartą drogę, tę najwygodniejszą. Wchodzą i na jej odcinku stoi koń. No koń jak koń, dla nich nic nowego. Zbliżają się, ale koń z niewiadomych powodów zaczyna wierzgać, kopać, ustawił się w poprzek, nie można go było minąć z żadnej strony. Zachowywał się niebezpiecznie, poczuli się zagrożeni, wycofali się, stoją, zastanawiają się, co mają zrobić. Zdecydowali, że poczekają, aż koń się uspokoi.
Po chwili ponownie zmierzają drogą w kierunku ryneczku. Kiedy zbliżają się do konia, ten znowu zaczyna zachowywać się agresywnie. Przestraszeni się wycofali, stoją bezradni, nie wiedzą, co mają zrobić. Patrzą, idzie starzec, zmierza w ich kierunku, podchodzi, pyta, co wy tak tutaj stoicie? Wyjaśniają mu sytuację, że oni chcą na ryneczek, ale nie mogą, bo tam stoi koń. Z niewiadomych powodów zachowuje się groźnie i niebezpiecznie. Starzec wszedł na tą drogę, zbliża się do konia, popatrzył. Koń zaczął być znowu agresywny, wycofał się, oni do niego mówią, i co my teraz zrobimy z tym koniem? On bez słowa popatrzył na nich i poszedł na rynek inną drogą. I proszę was, żebyście w różnych waszych sytuacjach życiowych, w takich momentach, kiedy idziecie jedną drogą i taką macie opracowaną, wymyśloną, wewnętrznie zaakceptowaną, kiedy po drodze znajduje się przysłowiowy koń, wejdźcie na tę samą drogę i dotrzyjcie do celu, ale z innego wejścia, z innej drogi. Postąpcie tak, jak starzec. Dziękuję.